Obecnie w Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej znajdują się czterdzieści trzy duże budynki.
Tutaj jest moje małe królestwo, w którym przywracam świetność starym przedmiotom.
Jesteśmy w miejscu, w którym duch puszczy ma swój dom.
Podlaskie Muzeum Kultury Ludowej jest chyba już jedynym miejscem, gdzie turyści mogą zobaczyć chaty kryte strzechą, poczuć klimat tej dawnej podlaskiej wsi.
Żeby przekonać się, jak zmieniało się rolnictwo na przestrzeni wieków, na przestrzeni ostatnich dziesięcioleci, odwołajmy się do liczb, odwołajmy się do faktów, do wyobraźni. Jeszcze sto lat temu, sto pięćdziesiąt lat temu, w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku do zbioru jednego hektara zboża potrzeba było czterdziestu żniwiarzy, czterdziestu ludzi. Zboże trzeba było skosić ręcznie, trzeba było je zebrać i zwieźć do stodoły. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, sto lat później, jeden człowiek zbierał w ciągu dnia roboczego do piętnastu hektarów zboża. Nie byłoby żniw, nie byłoby chlebka na stole, gdyby nie narzędzia orne. W zbiorach skansenu mamy narzędzie szczególne, bo narzędzie obecne od starożytności, prawdopodobnie z Egiptu wywodzące się na terenie Europy Wschodniej, obecne od szesnastego wieku, w tym również tutaj na terenie północno-wschodniej Polski obecnej. Socha, socha dwupolicowa. Socha do zbiorów trafiła z okolic Jaświł, z okolic Moniek. Socha, która składała się z dwóch rylców, na których osadzone były radlice, z grządzieli i z jarzma, w które zaprzęgano woły. Później woły zastąpiły konie.
Niezwykle ciekawym narzędziem obecnym w kulturze materialnej człowieka pewnie od neolitu jest sierp. W neolicie takie sierpy, ostrza tych sierpów wykonane były z krzemienia. Sierp, który mam w dłoniach, to sierp z ostrzem kowalskim, kowalskie roboty, kuty sierp. Sierpy jako narzędzia żniwne na Podlasiu, w Polsce północno-wschodniej, w okolicach Moniek, w okolicach Hajnówki, obecne równolegle z kosą do lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Po zwiezieniu zboża do stodoły zboże trzeba było wymłócić, czyli odseparować ziarno od łodygi, od łusek, które to ziarno później mielono. Mamy w Polsce powiedzenie, że coś jest proste jak cep. No i chyba trzeba by się z tym zgodzić, dlatego że cep na Podlasiu, cep gązdewkowy, składał się z dzierżaka, z bijaka i z takiego skórzanego wiązania gązwy. Budowa cepa nie była skomplikowana, natomiast posługiwanie się nim wymagało koncentracji uwagi i bywało czasem niebezpieczne. Cepy zastąpiły w okresie międzywojennym młocarnie wąskomłotne i pewnie nie jeden gospodarz dziękował Bogu, że tak się właśnie stało. Kos na ziemiach polskich zaczęto używać jeszcze w średniowieczu. Już w dziewiętnastym wieku wchodziły one na dużą skalę, funkcjonując jednocześnie z sierpami. W okresie międzywojennym, dwudziestoleciu międzywojennym, kosa wyparła sierpy. Jednak zarówno kosy, jak i sierpy w niektórych miejscach Podlasia używane były jeszcze do lat pięćdziesiątych. Na Podlasiu czym, czymś, co wyróżniało naszych żniwiarzy, było to, że kosy posiadały takie odkładnice. W przypadku tej kosy była to odkładnica, odkładnica płócienna, w przypadku tej kosy takie charakterystyczne grabki. Kosy zastąpiły kosiarki listwowe, później żniwiarki i snopowiązałki. Maszyną, która zdecydowanie zmieniała rzeczywistość gospodarza, była młocarnia wąskomłotna, popularna targanka. Takie młocarnie na powszechną skalę używane były już w okresie międzywojennym. Dobrze separowały ziarno, natomiast w związku z tym, że kłosy podawane były przodem na bębny, słoma, która wychodziła z takiej młocarni, była niestety połamana i nie mogła być użyta do tego, do czego na Podlasiu powszechnie używano słomy żytniej, czyli do pokrycia dachu. W okresie po drugiej wojnie światowej młocarnie wąskomłotne zastąpiono młocarniami szerokomłotnymi, popularnymi szerokomłotkami, gdzie zboże było podawane równolegle na bębny i w związku z tym separowano ziarno, jednocześnie nie niszcząc słomy. Za mną model młocarni szerokomłotnej wyprodukowany w Darłowie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Do obsługi młocarni szerokomłotnej potrzeba było od pięciu do siedmiu ludzi. Jej wydajność wynosiła około trzystu kilogramów ziarna na godzinę pracy. Polska wkraczała w okres po drugiej wojnie światowej jako kraj z ogromnymi problemami. Problemy te dotyczyły wszystkich sfer życia. Nie inaczej było także w przypadku sfery związanej z konstrukcją maszyn rolniczych, z rolnictwem. Dlatego też myślę, wielkim sukcesem, zresztą odnotowanym w prasie ogólnopolskiej, była maszyna, była konstrukcja, która ujrzała, świat, ujrzała światło dzienne w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, w czerwcu, i była nią żniwiarka. Wyprodukowana została przez Płockie Zakłady Przemysłowe, przez Fabrykę Maszyn Rolniczych w Płocku. Żniwiarka posiadała zespół tnący w postaci takiej listwy, posiadała stół, posiadała koronę grabiową i była niczym innym jak kosiarką. W kolejnej odsłonie żniwiarce dodano mechanizm pozwalający zbierać słomę w snopy. Nie byłoby, jak się wydaje, postępu w rolnictwie, gdyby nie siła pociągowa. Hodowla koni na Podlasiu ma swoją tradycję, prawdopodobnie rozpoczęta została w dziewiętnastym wieku. Zwierzęciem, o którym warto powiedzieć i które szerszemu odbiorcy niekoniecznie jest znane, jest nasz własny koń, nasz własny genotyp, nasz własny zwierzak. Jest to zimnokrwisty koń w typie sokólskim, wyhodowany pod szczególne warunki panujące w Polsce północno-wschodniej, pod ostrzejsze zimy, pod słabsze gleby, pod dłuższy okres wegetacji. Nie sposób, mówiąc o sile pociągowej, nie wspomnieć o ciągniku rolniczym. W Polsce pierwszą próbę skonstruowania ciągnika rolniczego podjęto po pierwszej wojnie światowej. Ówczesne konstrukcje oparto na rozwiązaniach amerykańskich. Natomiast wielkich sukcesów w okresie przedwojennym nie było na tym polu. Z kolei po drugiej wojnie światowej początkowo wykorzystywano licencje niemieckie, które Niemcy stracili, i skonstruowano ciągnik, który nie był majstersztykiem, C czterdzieści pięć. Pierwsze polskie ciągniki wyprodukowano w pięćdziesiątym siódmym roku, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Pierwszym polskim ciągnikiem był Ursus C trzysta dwadzieścia pięć. Tu mamy na wystawie Ursusa trzydzieści, który był wnukiem. Wzmocniono silnik, zamontowano nową oś przednią, zwiększono udźwig z tysiąca stu kilogramów do prawie tysiąca siedmiuset. Najpopularniejszy ciągnik P R L-u, Polski Ludowej, ciągnik, który był marzeniem każdego rolnika. Oprócz zwierząt, oprócz ciągników rolniczych, w sile pociągowej rolnictwa tych terenów pewną rolę odegrały również silniki spalinowe. Na wystawie zaprezentowano silnik spalinowy S dwieście trzydzieści jeden wyprodukowany w Andrychowie, w Małopolsce. Takie silniki napędzały młocarnie, napędzały sieczkarnie, napędzały śrutowniki, inne młynki. Miały moc od pięciu do kilkunastu koni mechanicznych. Dosyć powszechnie występowały w gospodarstwach rolnych Polski Północno-Wschodniej.